Witamy Was serdecznie w kolejnym unboxingu. Przyszła do nas piękna paczka z wydawnictwa RTCK, czyli Rób to, co kochasz. Ja robię to, co kocham, czyli otwieram z nadzieją na fajne książki w środku. Piękna książeczka Aleksandra Bańki, Nepsis. Ciekawe, co to może być, ale sprawdzimy to później. Mamy tutaj jeszcze... Uuu, jaka ładna okładka. I'm confused. W którą stronę mam to trzymać? Mam dylemat. Wow.
Otwórz ją.
What? Co się...
Czyli są dwie,
Patrzcie, patrzcie na to. Tu mamy książkę, a później mamy drugą książkę z drugiej strony. To pierwsze widzę, dlatego jestem fanką RTCK. Dziękujemy za przepiękną paczuszkę i na pewno powrócimy do tych książek już niebawem w audycji Książka na fali. Zapraszamy. Coś tu nie wyszło. Bra.
No już.
Piękna Sandra Bań.